Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym ABC. I dziś chciałam się podzielić pewnym pomysłem, do którego po raz kolejny inspiracją był mail od naszej klientki z zapytaniem, jak wykończyć bransoletkę na żyłce bądź lince, kiedy nie chcemy użyć łapaczki. Prostym rozwiązaniem jest oczywiście użycie końcówek do wklejenia przeznaczonych specjalnie do linek. Jednak jeśli nie mamy do nich dostępu albo nie chcemy jednak ich użyć, możemy zrobić to w patencie na kamyczek bądź koralik i takie coś wklejamy wtedy w naszą końcówkę. Zapraszam Was do dalszej części filmu, gdzie pokażę dokładnie, jak to zrobić. Najpierw sobie odmierzymy długość naszego rzemienia. Bransoletka powinna mieć długość około 21 cm, bo taki obwód nadgarstka ma nasz model, a dokładniej 20,5 cm, ale chcemy, żeby ona nie była aż taka ciasna, więc odmierzam sobie tutaj 20,5 cm długości mojego rzemienia. Przecinam go oczywiście nożyczkami. Ucinamy dwa kawałki tej samej długości. Ucinam je troszkę krótsze niż docelowa długość całej bransoletki, ponieważ zapięcie tutaj kończy się mniej więcej w tych miejscach, więc jeszcze mam około pół centymetra zapasu na zapięcie, które musimy sobie doliczyć. I zaczniemy od wklejenia pierwszego tutaj rzemienia. I odrobinę kleju, jak widzieliście, wpuściłam sobie też do tej mojej końcówki. Trochę ją tutaj wymerdam, ten klej. Nadmiar tutaj wygrzebię, żeby nie było tego za dużo. Spójrzcie też, jaką dokładnie końcówkę wybraliście, czy nie ma tutaj żadnej dziurki, żeby klej Wam nie przeciekł, jak będzie zamknięte. Bo jeżeli macie jakieś tam dodatkowe dziurki, no to oczywiście musimy tutaj wtedy sobie rozpiąć zapięcie. I tutaj w palcach lekko naprostowuję ten rzemień, żeby nie był tak mocno powyginany. I delikatnie tą końcówkę zamaczam również w kleju.
I wciskam mój rzemień tutaj w tą końcówkę, tutaj z boku. Jeśli klej lekko Wam wypłynie, nie martwcie się, dopóki on nie zaschnie, możecie swobodnie go tutaj wytrzeć delikatnie. I zostawiam, żeby to lekko tutaj przeschło. I zabieram się za nawleczenie koralików na żyłkę. Na razie jej nie ucinam, żeby móc tutaj swobodnie pracować. Zacznę od końcówki. Nakładam koralik ten najmniejszy, który będziemy wciskać w nasze zapięcie i zawiązuję tutaj od razu na nim supełek. Nadmiar żyłki z końca odcinam, zostawiając mały ogonek. Teraz sobie odetnę dopiero żyłkę. Odcinam taką długość, żeby swobodnie mi się tutaj pracowało na tej żyłce i żebym mogła bez problemu z drugiej strony zawiązać supełek. Zaczynam od nawleczenia dwóch małych kuleczek Blackstone. Nawlekam najpierw te małe, ponieważ przy pierwszej próbie robienia tej bransoletki stwierdziłam, że przy samych szóstkach niekoniecznie odpowiada mi to, jak się koraliki układają. I teraz nawlekam koraliki 6 mm. Nawlekamy, aż uzyskamy odpowiednią długość, czyli też około 20,5 cm. Liczymy oczywiście długość samych matowych kuleczek, bez tej naszej końcówki, którą wklejamy, ponieważ chcę, żeby moje koraliki lekko nachodziły na rzemień, bo rzemień będziemy mieli z dwóch stron, zaraz będę Wam to pokazywać. Dlatego chcę, żeby były troszkę dłuższe niż sam rzemień. Jak już mamy nawleczone wszystkie koraliki, tak samo z drugiej strony zakończyłam dwiema mniejszymi kulkami Blackstone. Nawlekamy ten nasz mały koraliczek, najmniejszy. Ja tutaj akurat do tego zapięcia, które tutaj proponuję, wybrałam koralik 3,5 mm średnicy i tutaj ten koralik zakończę na okrętkę dla pewności, żeby nic mi tutaj nie uciekło, czyli przechodzę jeszcze raz przez moją dziurkę.
Jak widzicie, supełek zawiązałam jakby też na okrętkę. Odcinam kawałek, zostawiając malutki ogonek. No ten ogonek też schowamy w naszym zapięciu. Warto sobie tutaj przyszykować i zrobić to jakby etapowo tą bransoletkę, żeby rzemienie, każdy element miał możliwość porządnie wyschnąć. Teraz przejdziemy do wklejenia w końcówkę części z koralikami i później wkleimy drugi rzemień. I tutaj wciskam najpierw mój koralik. Przytrzymuję wszystko palcami i wciskam rzemień z drugiej strony. Koralik tutaj chwilę przytrzymuję, żeby się tam wszystko skleiło. Nadmiar kleju tutaj usunę. Teraz najlepiej by było zostawić na chwilę naszą bransoletkę, żeby klej zdążył się związać, więc tak zrobię i za chwilę wrócę i wkleimy tak samo drugą część naszej bransoletki do drugiej części zapięcia. Po krótkim czasie zdążyłam już tutaj też wkleić drugą część naszej bransoletki. Poczekam, aż klej delikatnie wyschnie i wtedy tutaj wszystkie jakieś niedociągnięcia usunę z tego kleju. Klej Hasulit jest na tyle elastyczny, że właśnie fajnie można go później, że tak powiem, uprzątnąć przy takich właśnie elementach metalowych. Zostawiamy sobie oczywiście na wyschnięcie. I bransoletka jest już gotowa. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony czas. Pamiętajcie, że nie musicie się ograniczać tylko do tych koralików, które ja wybrałam. Możecie wybrać każdy dowolny z dostępnych, również innych rozmiarów. Ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. I zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia.